For the Volvo Car Corporation, the new V forty is an important model within a new and exciting segment that shows huge potential.
Dla Volvo Car Corporation nowy Volvo V czterdzieści to ważny model zaliczający się do atrakcyjnego segmentu rynkowego o dużym potencjale rozwojowym.
The goal is to take the leading position when it comes to design, safety and driving pleasure.
Celem firmy jest zajęcie głównej pozycji pod względem bezpieczeństwa i przyjemności z jazdy oraz wyróżnienie się oryginalną stylistyką.
The hatchback uh, segment in that so-called C segment is a growing segment in Europe, but also in very attractive overseas markets.
Segment samochodów z nadwoziami typu hatchback w ramach B C Premium rozwija się w Europie, podobnie zresztą jak na bardzo atrakcyjnych rynkach zamorskich. Dlatego też zdecydowaliśmy, że nowy pięciodrzwiowy hatchback dołączy do siostrzanego trzydrzwiowego C trzydzieści.
And we are following with this five-door hatchback our sibling, the C thirty. And, uh, we believe that this V forty will set a new standards in that very, very competitive segment.
Wierzymy, że model V czterdzieści wytyczy nowe standardy w tym obszarze.
For Volvo, it's also now a question of attracting a completely new and demanding customer group.
Dla firmy Volvo istotne jest też przyciągnięcie uwagi całkowicie nowej i wymagającej grupy klientów.
The new V forty is primarily aimed at the European market.
Nowy V czterdzieści zostało zaprojektowane przede wszystkim z myślą o krajach europejskich.
We are very convinced that this all-new V forty will really be a challenge to our competitors.
Jesteśmy przekonani, że zupełnie nowe Volvo V czterdzieści będzie nie lada wyzwaniem dla naszych konkurentów.
We are convinced that we will be class-leading in the areas of driving dynamics, fuel efficiency, and of course, as Volvo has a rich heritage in that, in safety as well.
Wierzymy, że będziemy przodować w klasie hatchback pod względem dynamiki, oszczędności paliwa i, rzecz jasna, bezpieczeństwa. Warto zauważyć, że w tej ostatniej dziedzinie Volvo ma wieloletnią tradycję.
Volvo has also put a great deal of effort into improving driving characteristics and lowering emissions to completely new levels.
Firma Volvo włożyła też wiele wysiłku w poprawę parametrów jazdy i obniżenie poziomu emisji spalin.
The fuel efficiency of this vehicle is really a breakthrough in our way to zero emissions and the ninety-five gram we have agreed in twenty twenty as a fleet average.
Efektywność paliwowa Volvo V czterdzieści jest bardzo dobra i stanowi prawdziwy przełom w ograniczaniu emisji spalin do wyznaczonego na rok dwa tysiące dwudziesty poziomu dziewięćdziesięciu pięciu gramów na kilometr.
We have managed to get this car to a C O two of ninety-four grams per kilometer, and we are really proud of that because it is class leading.
W przypadku tego samochodu udało nam się zmniejszyć emisję spalin do dziewięćdziesięciu czterech gramów na kilometr i tym samym zdobyć pozycję lidera w tej klasie, z czego jesteśmy bardzo dumni.
During development operations with the new V forty, Volvo paid careful attention to the input received from their customers.
Podczas prac projektowych nad modelem V czterdzieści firma Volvo uważnie analizowała uwagi otrzymywane od klientów.
For example, in terms of the looks they would prefer for the car, customer impressions are important to Volvo.
Uwzględniono między innymi sugestie dotyczące wyglądu zewnętrznego pojazdu.
Stefan Jacoby is fully aware that competition in this particular segment is exceptionally tough.
Stefan Jacobi zdaje sobie sprawę z tego, że w tym konkretnym segmencie konkurencja jest wyjątkowo silna, ale mimo to nie wątpi, że nowe Volvo V czterdzieści odniesie sukces.
Even so, he is completely convinced that the new V forty is a winner.
It sets new standards. It is, uh, really a very, very beautiful design with very nice proportions, but it offers also what you expect from a Volvo.
V czterdzieści wyznacza nowe standardy. Samochód o doskonale dobranych proporcjach oferuje wszystko, czego można oczekiwać od marki Volvo. Trzeba przypomnieć, że także pod względem bezpieczeństwa i systemów wspomagania jazdy wpływa na przyjęte standardy.
It sets again standards in this segment in respect of safety and in respect of driver support packages.
Istotnym elementem jest podwozie samochodu, dzięki któremu auto znakomicie trzyma się drogi i przyjemnie się je prowadzi.
And very important for us is also the chassis. This is a very agile uh, chassis, and it's a lot of fun to drive.